Apolityczny, bez idei, co by mnie wiodła na śmierć w bój. Garść śmiesznej wiary i nadziei. To właśnie ja, to portret mój. I ramy wcale nie złocone, od papy gwóźdź wprost w tynk bez kołka. Malutka wieś, zwyczajny domek, żadne muzeum, żaden ołtarz. Twarz trochę smutna, piwne oczy, dusza, co nie jest białą kartą, serce, co czasem chce wyskoczyć, lecz wie, że dzisiaj już nie warto. Trochę straconych marzeń, złud, bez szans na żadne eureka, bez niepotrzebnej wiary w cud, lecz z wielką wiarą wciąż w człowieka.
Ta wiara w człowieka przyświeca panu Leszkowi Waszczyńskiemu w jego drodze życiowej. Znak zodiakalny baran. Stanowczy, konsekwentny, niezależny. Lat 36, urodzony we wsi Dawidowizna koło Goniądza w województwie łomżyńskim, w rodzinie drobnych rolników. Rodzice odziedziczyli po dziadkach 1,5 hektara ziemi, wybudowali skromny domek i tu mieszkają. Swojej wsi nie opuszczał aż do matury. Potem szukał swego miejsca na ziemi. Był w szkole oficerskiej, ale kamasze były za ciasne. Tak kwituje swoją przygodę z wojskiem. Wrócił do domu. Ukończył kurs pedagogiczny i od 9 już lat uczy dzieci w szkole podstawowej w Klewiance. Te 4 kilometry pokonuje codziennie rowerem, pieszo lub autobusem. Powiada o sobie tak. Mam co chciałem. Wieś, dom, dzieci lubię, a od pieniędzy wolę spokój. W domu jest codziennie oczekiwany nie tylko przez rodziców. Jego czworonożni przyjaciele, pies i kot, nie mogą się nacieszyć, kiedy ich pan wraca do domu. Po pracy siada do maszyny, ostatnio do komputera i pisze. O sobie, otoczeniu, wydarzeniach, polityce, nietolerancji lub życiowych absurdach. O sobie pisze tak.
Wytrzymam. Jestem twardy facet. Przeżyłem już nie takie hece. Nie dałem się przekonać KC, więc dziś też nikt mnie nie urzecze. Swej partii wierny zostać wolę. Jestem jej członkiem i prezesem, więc bić się nie mam z kim o stoły. I nikt mi nie zagląda w kieszeń. W mej partii nie ma gór i dołów i nikt się z nikim w niej nie pożarł. Nie było okrągłego stołu i dzieci z nieprawego łoża. Z nią wygram, chociaż gram bez atu. Z tą partią lat 30 rosłem. W dwóch słowach mieści się jej statut. Być sobą. Prawda, jakie proste?
No właśnie, panie Leszku, czy to jest proste w tym środowisku, gdzie pan jest ogólnie znany, być sobą?
No, to bycie sobą to Niesie z sobą wiele problemów, zwłaszcza jeśli to bycie sobą sprowadza się do tego, żeby być zabawnym, wesołym, potrafić się uśmiechać na przekór tym takim różnym świętym, <laughs> nadętym i różnym ważnym osobom, których nie tylko jest pełno w górze, ale i tutaj na naszym terenie również. I wiążą się z tym różne problemy. Nawet w tej takiej pracy w szkole, gdzie zdaje się, że trzeba być wesołym, radosnym, no bo przecież dzieci, radość i młodość to jest jedno i to samo wszystko. Jest takie ukute przeświadczenie, że nauczyciel to powinien być ktoś, kogo się trzeba bać. No bo na tym strachu takim budowany jest częstokroć autorytet nauczyciela. Ja akurat nie staram się tego robić w ten sposób, żeby dzieci się mnie bały. Pamiętam sam, gdy chodziłem do szkoły, że zupełnie inaczej przychodziło się na lekcję do kogoś, kto był wesoły, potrafił powiedzieć i dowcip, uśmiechnąć się, zażartować. I w gruncie rzeczy chyba każdy dorosły, który wspomina swe lata szkolne, właśnie takich nauczycieli najbardziej ceni. Nie tych takich ważnych, do których strach jest podejść, z nimi normalnie porozmawiać. Do mnie, tak mi się przynajmniej wydaje, może dzieci, może inni oceniają to inaczej. Nikt nie boi się podejść, pożartować, uśmiechnąć się. Ba, nawet na lekcji potrafię powiedzieć jakiś żart.
O swojej pracy w szkole powiada, że to jest jego drugie miejsce na ziemi, obok domu rodzinnego. Szkoła jest mała, 84 uczniów, ale za to są wszystkie klasy. Od zerówki do ósmej. Tak zdecydowali rodzice w ramach decyzji samorządowych. Ma to swoje dobre i złe strony. Klasy są łączone, nauka o wiele trudniejsza, ale ambicje na pełną ośmioklasową szkołę spełnione. Na lekcjach matematyki pan Leszek Waszczyński potrafi nie tylko nauczyć przedmiotu niezbyt lubianego przecież przez uczniów, ale również zachęcić do udziału w olimpiadach, a potem do nauki w szkołach ekonomicznych. Środowisko jest aktywne. Szkoła może liczyć na pomoc rodziców. Młodzież wspólnie z nauczycielami maluje klasy. Urządzili nawet w dawnej kuchni miejsce dla maluchów z zerówki.
Ich klasa jest najliczniejsza. Dziewięcioosobowe grono pedagogiczne, w tym aż sześciu panów, co jest rzadkością w sfeminizowanej oświacie, jest bardzo zgrawe. Na każdym kroku czuje się tu serdeczność, przyjazny stosunek do młodzieży. Młodzież jest wesoła i niezastraszona.
Pan Waszczyński umie dobrze wytłumaczyć, czasem że pożartuje z nami trochę.
Tak jak z przyjaciółmi z nami rozmawia, że tłumaczy, tutaj nie jest taki,
Nie udaje kogoś innego przed nami. Tylko
że tak jak kryje swoje emocje, tylko normalnie wszystko jak jest, prowadzi lekcje.
Aktualnie mamy wrzesień, omawiamy tematykę okupacyjną. Jakie znacie utwory i jakich poetów, którzy o tym właśnie pisali? Proszę bardzo.
Aleksander Kamiński, Kamienie na szaniec.
A z poezji? Dobrze, ładnie, a z poezji? Może Kasiu, ty? Kto?
Tadeusz Różewicz.
Tadeusz Różewicz, jaki utwór napisał?
Warkoczyk.
Warkoczyk, dobrze. No chociażby został nas też omawiamy. Doskonale wiecie, że każdy utwór powstaje na pewną przyczynę ma. Przykładowo tej okupacji. Natomiast są też takie utwory, które są pisane przez poetów, że ich przyczyną powstania czy inspiracją jest coś innego. Ludzie tworzą po to, by właśnie pisać, by pokazać pewne życie. Nie wiem, czy wiecie, a myślę, że powinniście, że w naszej szkole też jest poeta, tak powiem, wasz matematyk, pan profesor Waszczyński, pisze od dłuższego czasu, doskonale wiem, bo już znam, przeczytałem nieraz. I tworzy to w sposób no taki dość szybki, że tak powiem, ponieważ ma ten dar tworzenia. Czy ktoś z Was zna jego utwory? Jaki napisał? Gdzieś może to doczytaliście, może czy słyszeliście w rozmowach z kolegami, z koleżankami?
Modlitwa, porozmawiajmy o miłości, o durniach.
Obserwując życie, pisze to, co dzieje się naprawdę wokół nas, wszędzie w ogóle. Z życia codziennego.
Nim marzenia swe poślę do kata, a nadzieja mi uschnie jak siano, chciałbym jeszcze za piłką polatać, pograć w berka i rozbić kolano. Nim naprawdę rozboli mnie głowa od uczonych i mądrych wyrażeń, chciałbym ciągle się uczyć od nowa słów najprostszych i pięknych zarazem. Nim zwątpienie podkradnie się skrycie, niczym wiedźma ponura, obdarta, chciałbym wierzyć, że piękne jest życie i że miłość w nim także coś warta.
Zanim lata ciężarem u powiek raz na zawsze położą kres złudzie, chciałbym wierzyć, że dobry jest człowiek, choć nie zawsze najlepsi są ludzie. Tak już na serio zacząłem pisać po wyjściu z wojska, gdy tu już zacząłem pracować w szkole w Klewiance. Wtedy właśnie zwróciłem uwagę na ostatnią stronę Gromady Rolnika Polskiego. Tam właśnie było takie okienko, gdzie co tydzień ukazywał się wierszyk. Z początku były to wiersze pani Marii Terlikowskiej, dziś już nieżyjącej. No i one przypadły mi do gustu, podobały mi się. Tam było też o takich sprawach aktualnych, o polityce też. No i próbowałem sam zacząć pisać coś takiego w tym stylu. No i wysłałem taki jeden wierszyk, to była modlitwa pisana na wzór tego hymnu Boże coś Polskę. No, dotyczyła akurat tych spraw różnych takich biurokratycznych, dziejących się u nas w kraju. No i okazało się, że ten wiersz został wydrukowany.
Leszek Waszczyński współpracuje z nami od 10 lat. Zaczął w Gromadzie Rolników Polskim. Później, kiedy Gromada przeszła w obce ręce, tam został razem z zespołem i tam całą drogę przemierzył z nami przez Gromadę Rolników do Gazety Rolniczej. Po prostu cały czas był z nami. To jest taki nasz człowiek w Dawidowiźnie czy w Klewiance, który zawsze o nas pamięta. Co tydzień przychodzą od niego listy, znaczy nie listy, bo Waszczyński jest człowiekiem mało wylewnym. Listów na ogół nie pisze, natomiast przysyła wiersze. I to tak 4, 5, a nawet więcej wierszy w tygodniu. Są to wiersze dobre. Myśmy mu dali na ostatniej stronie naszej gazety, daliśmy mu takie okienko, w którym co tydzień jest zamieszczany wiersz. I powiem, że ja mam kłopot z wyborem tego wiersza. To jest taki kłopot z nadmiarem, taki przyjemny kłopot, bo po prostu jest tak dużo wierszy dobrych, nadających się do druku, że wybór zawsze <laughs> sprawia jakaś taka przykrość, że trzeba inne odrzucić, prawda? Moim zdaniem Waszczyński od czasu do czasu bywa poetą i pisze jakieś wiersze takie liryczne, bardzo osobiste, ale rzadko. Natomiast na co dzień on jest raczej publicystą. Przede wszystkim on piętnuje pewne cechy. Bardzo go denerwują takie cechy, takie zjawiska w naszym życiu, jak zakłamanie, jakieś Pruderia, nietolerancja, wszelkie odcienie fanatyzmu, jakieś takie udawanie kogo innego. To wszystko go bardzo denerwuje i ja dlatego myślę, <laughs> że Waszczyński będzie miał do końca życia o czym pisać.
Pan Leszek Waszczyński jest ciągle wolnym człowiekiem. Na pytania kolegów, dlaczego się nie żeni, odpowiada również wierszem.
Ożeń się, Lechu. Żyj jak człowiek. Radzą mi kumple dniem i nocą. Dzieci po uszy aż mam w szkole. Żonę ma sąsiad, a więc po co? Nigdy się na to nie zdobędę. Tracę coś. Mniejsze mam wydatki. Już widzę starą, brzydką zrzędę. Już czuję szlaban na dzierlatki. Już widzę tę grubaśną żabcię, która od świtu trzęsie chatą. Już widzę te zdeptane kapcie, pieluchy i wołanie tato. Po diabła mi taka udręka. Sam sobie mam zarzucić cumę? Wciąż nie rozumie mnie panienka? Gdy wyjdzie za mąż, to zrozumie.
Popatrz, uśmiecha się w błękicie słonko i wiatr znów gra na lutni. Czy więc możemy iść przez życie wciąż tacy bladzi, tacy smutni? Popatrz, czeremcha już zakwita, czujesz jej woń upojną nocą? Daj mi więc rękę i nie pytaj, dokąd idziemy, ani po co. Słyszysz, jak cicho, jakby w baśni, gdzie dobra wróżka zawsze gości? I tylko drzewa ponad nami znowu coś szepczą o miłości.